Zapraszam dzisiaj o poranku do Ewangelii Mateusza, do dwudziestego szóstego rozdziału, werset czterdziesty pierwszy. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochotny, ale ciało mdłe. W jakich okolicznościach Pan Jezus wypowiedział właśnie te słowa? Pan Jezus zabrał swoich uczniów, Piotra, Jakuba, Jana, i udał się z nimi do ogrodu w Getsemane. To było tuż przed jego aresztowaniem, później męką, śmiercią na krzyżu i oczywiście późniejszym zmartwychwstaniem. Pan Jezus zostawił swoich uczniów w pewnym miejscu, poprosił ich, żeby się modlili o Niego, żeby Go wspierali w modlitwie, a On sam odszedł parę kroków dalej i modlił się. Możemy przeczytać parę słów na temat tej modlitwy. Była bardzo intensywna, do tego stopnia, że na jego skronie pękały naczynia krwionośne. Pojawiły się krople potu i krople krwi. Toczył duchową walkę. Wiedział, co go czeka. W przeciwieństwie do wielu innych ludzi, doskonale wiedział, jak będzie wyglądała jego śmierć. Znał proroctwa. Sam był autorem tych proroctw. W pewnym momencie odwrócił się i podszedł do uczniów, oczekując wsparcia, oczekując być może tylko spojrzenia pewnego miłości, a być może tylko otwartych oczu, które mówią: jesteśmy z Tobą. Ale uczniowie spali. W tym czasie uczniowie spali. Obudził ich i mówi: jak to jest? Nie mogliście chociaż jedną godzinę ze mną czuwać?
Niesamowite usłyszeć słowa skargi z ust samego Zbawiciela. Wtedy padają te słowa: czuwajcie, módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochotny, ale ciało jest mdłe, słabe. Zobaczcie, Jezusowi nie chodzi nawet o to, żeby oni Jego wspierali. Ale mówi im, jak nie będziecie czuwać, jak nie będziecie się modlić, to upadniecie. Upadniecie. Wprawdzie wasz duch jest pełen ochoty, ale ciało jest słabe. Pamiętajcie o tym. Wasze ciało nie może decydować o waszym życiu. Na górze przemienienia doszło do cudu niegdyś. Jezus objawił siebie uczniom, tym samym uczniom, i oni o tym pamiętali. Ale kiedy zeszli na dół, to tam pozostali uczniowie toczyli bój z demonem i nie mogli go wypędzić z chłopca, którym demon rzucał o ziemię. Pan Jezus usunął, wyrzucił tego demona, a ci pytali, no jak to? Dlaczego myśmy nie mogli? I wtedy Pan Jezus mówi, że to wszystko się dzieje wtedy, kiedy w życiu człowieka obecna jest modlitwa, obecny jest post. Niestety dzisiaj dochodzi do kompletnego absurdu. Gdzieś ludzie przygotowują się do wypędzania demonów i ogłaszają dzień postu. To w ogóle nie o to chodzi. To chodzi o pewien styl życia, w którym zupełnie świadomie oddajemy siebie do dyspozycji swojego Boga. Pościmy niekoniecznie tym, że nie jemy dzień, dwa, trzy. Może i ograniczamy swój posiłek, ale przede wszystkim pościmy od wielu rzeczy, które w jakiś sposób niszczą naszą społeczność z Bogiem. Nie chodzi o to, żeby je wymieniać w tym momencie, bo to niekoniecznie muszą być oczywiste grzechy. Równie dobrze mogą to być rzeczy, które same w sobie wydawałyby się całkiem pozytywne, dobre, ale odciągają nas od Boga. Nie pozwalają nam na stałą, bliską społeczność z naszym Zbawicielem. A więc chodzi o pewien styl życia. Jezus mówi do uczniów, jeśli nie będziecie żyli inaczej niż wszyscy inni, to wasze cielesne potrzeby wezmą górę. Wasze życie będzie zmarnowane.
Wielki poeta Somerset Maugham napisał w swoim wierszu Niewola człowiecza. Ci starzy ludzie niczego nie zdziałali, a kiedy umierali, to tak jakby ich nie było. Posłuchajcie raz jeszcze. Ci starzy ludzie niczego nie zdziałali, a kiedy umierali, to tak jakby ich nie było. Przerażające. Czy tak chcemy żyć? Czy kiedy odejdziemy z tego świata, to nikt nawet nie zauważy, że istnieliśmy? Zobaczmy, jak wielu ludzi tak odchodzi. Niczego nie pozostawiają po sobie. Czy Biblia nie mówi, że rodzice zbierają dla dzieci? Nie chodzi jedynie o pieniądze. Biblia to mądra księga i mówi o czymś więcej. Mówi o tym, że to duchowe błogosławieństwo, to duchowe bogactwo duchowi rodzice zbierają dla swoich duchowych dzieci. Co przygotowujemy dla kolejnego pokolenia? Jeżeli nie czuwamy, nie modlimy się, nie pościmy, popadamy w pokuszenie. A kiedy to pokuszenie przyjdzie, to się okaże, że przegraliśmy swoje życie. Oby niczego takiego nie, nie było w naszym życiu, abyśmy nie byli tymi przegranymi, abyśmy mogli powiedzieć, odchodząc z tego świata, dobrze przeżyliśmy swoje życie. To było dobre życie. Było dobre, ponieważ całkowicie było oddane Jezusowi Chrystusowi. Oby to nasze życie takim właśnie było. Amen.